Franciszka, Benedykta XVI, Telewizję Trwam, Radio Maryja i dzieła przy nim powstałe. Za kapłanów naszej parafii, księdza Jacka, księdza Adama, w szczególności o zdrowie księdza Wiesława, udaną operację księdza Radosława. Modlimy się za ojczyznę, o to, aby wszyscy, którzy kierują budową polskiego rządu, czynili to z Bogiem w poszanowaniu Jego praw. Módlmy się za parlament, premiera, rząd, za prezydenta, samorządy oraz wszystkich polityków, aby umieli odrzucić wojsk, prywatę i solidarnie stanęli do pracy w imię dobra wspólnego.
Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie przez wszelkich męki rozwoju światło całkowicie.
Módlmy się za bezrobotnych, by znaleźli pracę, za chorych i cierpiących i ich rodziny, w szczególności za członków naszej rodziny Radia Maryja.
Która widząc
Dziękujemy za przypowrót ojczyzny.
sama Ciebie.
Módlmy się o łaskę nawrócenia dla tych naszych rodaków, którzy walczą z Bogiem, którzy przez grzech odwrócili się od Niego.
Boże nasz Panie Jezu, za każdy który znak dzieje się coś złego, modli się
Módlmy się za nałogowych alkoholików, narkomanów, uzależnionych od pornografii, praktykujących magię, okultyzm oraz wszystkich, którzy znajdują się w niewoli sił zła.
dzieło. Widzimy Boga
Boże, wspieraj nas, rodziców i dziadków, abyśmy słowem trafiali do serc dzieci, a słowo swoje podpierali dobrym przykładem życia.
Jezu, Modlitwę
Pomóż nam czuwać nad dziećmi i szukać ich dobra.
Omówię o mojej
Budź w nas i podtrzymuj w nas ducha wiary i spraw, abyśmy razem z dziećmi naszymi mogli oglądać, kiedy przyjdzie Boga w dniu jedynego.
Prosimy Chrystusa, abyś Ty zawsze odchodził z szacunkiem do każdego
Duchu Święty, udziel dzieciom naszym światła w obowiązkach i pokaż, jak mają służyć Bogu i bliźnim.
Proszę
I daj im moc, aby pokonywały pokusy i trudności.
Maria Cześć.
Amen. W tych intencjach odmówimy tajemnicę bolesną Różańca Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech pokój.
Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczony Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Ojca.
Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie światło żywot Jezus
On to przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
I daj błogosławieństwo.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
O wiarę, nadzieję i miłość. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Prosimy Chrystusa, abyśmy ludzi
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Pamiętajmy błogosławiony żeście wskrzesił Tego stworzył na świat odkupić
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Mamy
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Pszczoła dała się
Na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
Tajemnica pierwsza. Modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu.
Wymagało to od Weroniki nie tylko poświęcenia swojego czasu, ale przede wszystkim
Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość około rzutu kamienia, padł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich.
Kobieta bowiem i to jeszcze żydowska, dla żołnierzy nic nie znaczyła. Chodzi o odchwianie zabili.
Wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. W ciszy ogrodu Getsemani Jezus poddaje się woli Ojca. Nie jest to łatwe. Jezus odczuwa ból, lęk, trwogę, ale z miłości do ludzi, do naszego zbawienia podejmuje kielich cierpienia.
I na to Jezus okazał się bardzo Jak łatwo jest miłość Niego.
Godzina Getsemani jest wydarzeniem zbawczym. Ona zmienia bieg dziejów świata.
Mówimy, przecież nie moja wina aby zostać misjonarzem Krzyżowców.
Wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Ile ufaności wobec Ojca jest w tych słowach, ile miłości, całkowitego ofiarowania siebie.
Przecież to On dał wszystkiego, co ma i po co zostać?
Te słowa zapowiadają inne, które będą wypowiedziane na Golgocie.
Nie trzeba jechać na misję do Afryki, aby pomodlić się chorym.
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mego. Chociaż uczniowie Jezusa śpią, my chcemy być przy naszym Mistrzu w godzinie Getsemani.
Wystarczy modlitwa w kościele, jak dobrą wiarą.
Nie możemy przespać tej godziny, trzeba czuwać.
Jak często przechodzimy i widzimy kogoś cierpiącego.
Prosimy o to.
Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź
Nieraz nie trzeba nawet przekazu.
Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Biczowanie Jezusa. Wówczas Piłat zabrał Jezusa i kazał go ubiczować. Jezus, chociaż niewinny, jest biczowany. Patrząc na tę scenę ewangeliczną, rozumiemy, jak wielką
Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi pokłon wszystkie wieczne dni. Niech podaje wiek wiekowi ten triumfu dzień i czci, a równemu i duchowi niechaj wieczna chwała brzmi.
Módlmy się. Boże, Ty nas obdarzasz przez Najświętszy Sakrament. Niech On napełni nasze serca słodyczą Twojej miłości i pomoże dążyć do niewypowiedzianych bogactw Twojego Królestwa przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Ojcze, chwała Tobie.